Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest ta, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Przyjęcie woli Bożej przez Maryję w chwili zwiastowania prowadzi ją do służby człowiekowi. Maryja, choć sama spodziewa się dziecka, idzie w drogę do brzemiennej krewnej. Idzie, by jej pomóc w codziennych obowiązkach. Kiedy Elżbieta widzi Maryję, kiedy słyszy jej głos, dzieje się coś niesamowitego. Duch Święty napełnia ją i jej dziecię. Dziecię z radości się poruszyło w łonie Elżbiety na spotkanie Maryi i jej Syna Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, przyjęcie woli Bożej, przyjęcie Boga do życia zaprasza nas, by iść i służyć. Kiedy już jesteśmy blisko Pana, kiedy jednoczymy się z Nim, jak najczęściej to tylko możliwe, kiedy żyjemy w ciągłej z Nim relacji, to jesteśmy zaproszeni do tego, by iść i służyć. Maryja, wypełniając wolę Boga, poszła usługiwać swojej krewnej. Moi kochani, ale Maryja nadal usługuje, nadal usługuje Kościołowi, nadal, nadal usługuje każdemu z nas. Gdy tylko oddajemy się pod jej opiekę. Ona wstawia się za nami u Syna i wyprasza nam wszelkie łaski. Mówimy, że jest ona pośredniczką, pośredniczką wszelkich łask. To znaczy, że wszystkie łaski, jakie otrzymujemy, otrzymujemy przez Maryję. Ona pośredniczy w łaskach, które Pan chce na nas zlewać. Wpatrujmy się w nią i uczmy się od niej służby, służby tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Zauważmy, że obecność Maryi w domu Elżbiety przyniosła wiele radości. Bądźmy iskierkami, źródłami radości dla innych. Być może ktoś, spotykając się z nami, rozmawiając z nami, poczuje się szczęśliwszy, bo przyniesiemy mu Boga.
Bądźmy takimi zwiastunami Jezusa, zwiastunami radości, zwiastunami pokoju. Pan nas dziś posyła. Dobrej drogi więc życzę.